Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Na początek dobre informacje. Z pierwszych opublikowanych w tym roku przez Nordea i D N B raportów wynika, że pomimo tego, że w nadchodzącym półroczu norweska gospodarka zwolni, to pensje będą rosły szybciej niż inflacja. To po pierwsze. Po drugie natomiast perspektywy, które są w tym roku wydane przez D N B i Nordea, są dużo lepsze niż te, które zapowiadano w roku poprzednim. Także zwolnienie tak, ale kryzys w żadnym wypadku. Więcej szczegółów znajdziecie oczywiście w naszym artykule. Zapraszam. Pomimo tego, że norweskie władze zapowiadały, że zmniejszą ilość wydobywanej ropy na norweskim szelfie kontynentalnym, to jest to jednak nieprawda, ponieważ teraz norweskie władze zapowiadają, że tą ilość jednak zwiększą. Do konsultacji trafił właśnie wniosek. Nie podoba się to opozycji, a konkretnie Partii Czerwonych, która uważa, że jest to złamanie obietnic wyborczych, ponieważ norweskie państwo zapowiadało, że będzie troszczyło się o klimat. Wyniki konsultacji poznamy już w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W połowie stycznia norweska policja zatrzymała zatrudnionego za pośrednictwem agencji pracy pracownika banku Sparebank N, który w przeciągu okresu około miesiąca zdefraudował, jak na razie podano jednak nieoficjalnie, kilkadziesiąt milionów koron. Pieniądze wyparowały w przeciągu miesiąca. Pracownik przyznaje się do winy, jednak z tego co podaje policja, być może pieniądze będzie uzyskać ciężko, ponieważ prawdopodobnie współpracował z innymi osobami. Pojawił się również zarzut prania brudnych pieniędzy. Bank jednak zapowiada, że pieniądze klientów są bezpieczne. Te, które zostały w banku, być może tak. Pod koniec ubiegłego roku norweska Partia Postępu złożyła do parlamentu wniosek zakazujący noszenia dziewczynkom w szkołach podstawowych i w przedszkolach hijabu. Według pomysłodawców nakrycie głowy seksualizuje dziewczynki oraz tworzy sztuczne podziały ze względu na wyznanie i płeć. Wniosek jednak został odrzucony i teraz dziewczynki będą mogły, a w zasadzie będą musiały nosić nakrycie głowy, które będzie wyrażało ich skromność. I stało się. W szpitalu uniwersyteckim w Harstad został założony pierwszy bank norweskiego stolca. Świeży stolec jest niezbędny do zapewnienia świeżej flory bakteryjnej leczonym pacjentom. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!